Witam. Dzień dobry. Spokojnie, widzowie, nexcik będzie lepiej już wyglądał. A miałem Fiorę banować. No dobra, niech będzie Stariven. Była uprzedził. Wszystko do obejrzenia obejrzane. Bagietka Michał wrzucił materiał. Wy z tych widzów? Nie, bo wiesz co, po takim hoście, jak było oglądał chwilę temu, to ludzie będą bardzo niezadowoleni z tego kontentu, więc możemy go obejrzeć ewentualnie później. Jak widzowie Delorda pójdą, nie będziemy męczyć. Ornik, kąsam odżywki pobudzające. A na przykład K'Sante jest dobry w Dariusa? Raczej nie, nie? Raczej nie. Dawaj Orna. Mogę Ornem p***ć, bardzo siedzi tutaj. I zagram z Phase Rushem, bo widziałem, że tak grają. Odżywki pobudzające czy kąsałem? Kąsałem. Biceps, triceps, klata, plecy. Egipska Belwet. Dubajska. Ty, co to jest? Darek w lesie? O, ty, to się zdziwiłem. Darius w lesie, no dobra. Wariacik, wariacik. Gdzie? Miałem ostatnio Dariusa w lesie. Verli zaorał, a później useless był. Z toporem do lasu. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ale ja miałem, wiecie co ja miałem z Dariusa? Pod Lethality, kurwa. Chyba Yumus Ghostblade złożył. No dziwny build to był. Chyba nie jestem też fanem tego. Remo 250 LP-ków ma, proszę, coś tam nabite jest. Przegraliśmy, przegraliśmy, ale chyba zintowałem tą popką, wiesz? To, ale no myślę, że tak byłaby ciężka gra, jakbym był na event, to trudno byłoby tam rzeźbić. Teraz będzie dobra giera. KMF zrobiło 9-0 i przegrali, no i ze zwyrem nam idzie. Widziałem, widziałem, no. No ale niedobrze. No dobra, Remo ratuje tę sytuację, ale Nautilus i tak jest martwy. No, musi, musi, musi paść. Niepotrzebny flash już. To gorsza Aszka już nie puści, nie? Więc to jest trzech martwych. Ale tyle dobrego, że Jax się nafidował. Boom, autosek. I autosek. Ja daję się puszować widzowie i biję kripki. Dobry pomysł na gameplay, nie? Jeśli jest lepszy metal, jeśli chodzi o giereczki? Nie, raczej nie. Znaczy na pewno... Nie, myślę, że to jest gorszy, bo ludziom mniej zależy. Tutaj ludziom więcej, bardziej zależy. Więcej tryhardów skupia sobie high elo. Dobra. Kurde, nie uderzyłem go, tylko miniona.
Dobra, skraszowaliśmy go, widzowie. O to chodzi, o to chodzi. Możemy jeszcze na jednego wave'a zostać w sumie. Dobra, zostanę, skraszuję tego wave'a. 55 i 35 szarża, ta? Dobra, uciekam już, bo Darek tu jest. Dobra, cofaj na szóstce dojazd. No, tak zrobimy, tak zrobimy. Buty, armor i kryształ, nie? Cyk. Tepnę, tepnę. Mam nie tepować w sumie. Remo to chyba zbutowany, co? Cały czas siedzi. Nie no, ginę. Myślałem, że uda mi się go podrzucić, ale kiedy go mogłem podrzucić, to Jax mnie zastanował, a po tej sekundzie już go nie mogłem podrzucić. No głupi był ten teleport. No dobra, mamy Drake'a z tego, nie? Powinienem wracać na linię z buta. Ej, ale to jest klasik moja sytuacja. Muszę cofnąć pierwszy, bo Darius. Teraz tepuję i też muszę spierdalać, bo znowu Darius. No ale tak, no muszę grać, wiecie, muszę grać weak side, no. Nie mogę sobie tak pozwalać. No tu ping stoi. Ogólnie zauważyłem, że wiecie, najbardziej benefituje grzeczne bicie minionów pod towerem. Po prostu, nie tradujesz się, unikasz walk, bijesz sobie minionki grzecznie i to jest najlepszy gameplay na tanku. Bo raczej z takimi bruzerami i tak nie wygrasz. Wiem, że Darek to tepnę. Wiesz, to czerwiaki były, więc po prostu poszedł na mnie zamiast czerwiaki robić. Chyba, tak mi się wydaje, że tak było. No ale spoko, spoko, wiesz co, mogłem też flashować jakoś sensownie, mogłem lepiej zagrać. Przede wszystkim mogłem tak nie puszować, postawić warda, no. Ale tak jest okej. Wiesz, czego nie lubię, widzu? Że właśnie jak gram takim ornem i mam erkę, to nikt pode mnie nie gra, nie? Że jestem trochę skazany jednak na bycie solo. No to taki Jax robi. Jeszcze gram k***a bez graspa w niego, nie? No nie jest to fajna sytuacja dla mnie. No dobra, dobra. Posiedzimy tutaj pod wieżyczką. No to chodź tu. Stary, to jest solo kupiku jakieś nowe czempy, a nie i agresywnie. Wiesz co? Nie ma sensu grać. Znaczy, jest sens grać z nowymi czempionami, ale wolałbym sobie chyba takiego Ornika doszlifować. Rumbla bym sobie jeszcze pograł, oczywiście, jasne. Tylko ja myślałem, że ja gram w Dariusa. Nie wiem, czy Rumble dobry Dariusa. Chyba tak, chyba tak. Jaxa też byłby dobry, no. Rumble tu mogłem piknąć, tak. Ale wiesz co, chyba nam tanka brakowało. Nie pamiętam, czemu ja tutaj wziąłem tego Orna. Wiz mnie chyba podbejtował. I tak, bierz Orna. Ja mówię, dobra. Chuj się nie wiem, jak sobie drugie, zobaczę. Niszczy pinka. A tych, w sumie jak ja gram defensywnie, to nie ma sensu nawet pinków kupować. Nie ma, nie ma. Bo i tak ja oddaję prajo, oddaję pinki, nie? Tak liczę, to ja trochę kupuję liczę za te ganki, ale w sumie to też nie powinienem tak robić. No teraz jest pierwszy gank, nie? 10. minuta. A on nie widzi, że nie Ameryki ten Belwet. Troszeczkę głupi jest, no niestety. Jest lekko głupawy.
Niestety, nie wyszło. Mogłem bardziej zerką poczekać, nie? Ale też, no też Bel'Veth taka, nie wiem, za dużo może obrażeń przyjąłem przed tą walką? Chyba tak. Screamy gramy potem? Nie, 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 nie gramy dzisiaj screamów. Tak se w loleczka pykamy. W loleksa. Więcej sprzęgła popracować, no, może tak. Może więcej sprzęgła. Natasza ma 3-0-3, więc ja chyba tak nie powinien tutaj podchodzić za bardzo. Nie ma najwybitniejszych. No nikt nie holdował bota, więc sypnąłem na bota, zacząłem go bronić. No niestety to, że zginęli, trochę komplikuje. No idę mida przejmę. Nie wiem, co się z botem wydarzy. Wracam na górę. Remo muted, ta. Można by go zabić tutaj z kimś, ale dobra, bo jest Drake teraz, no to nie możemy do topa grać, no ta. Gramy do drużyny. Kurde mało, dzięki suba, nie wiem, czy dziękowałem. Próbuję to pusznąć i może zejdę? Idę. Mógłbym tu spinkować, ale to trochę riski. I tak go oddam tego pinka, a może to, może nie warto. Na Drake'a chyba się nie będziemy bili, no. Cofam, cofam. Tutaj dwóch nie żyje. Tak schodziłem z myślą, że o tym teamfightie na Drake'u, ale niestety, nic z tego. Dobra, wykujemy sobie Sunfire'a. I raczej zgarniemy Prio, no. My cały item przewagi. Cały item przewagi, no. Skończony item po prostu. No pchnę tutaj, demolish mamy. Nie mamy, nie mamy. Poczucie zjedzone. Stary, dzisiaj w ogóle Lolitka nam wie pączki. Niestety, poison mnie spali. No ciężko mi zdetonować. Ja mogę od razu flashować do tyłu. Tormaila zrobić, myślicie? A zrobię. Czy jakiś jakszo? Jakszo może bardziej. Tą tarczę? Tą tarczę może? Właśnie ta tarcza będzie dobra. Fan jest, Aurora? To wiesz co, i Ornikiem też jest fan. Też jest fan. Rambla se pogram, wiesz? Rambelek będzie wyciągany jak coś. Może nawet tutaj tego Rambla mogłem wziąć. Rex weźmie wieżę? No weźmie, weźmie, ale dojeżdżają go tam, więc... O kurwa, co ja robię? No niestety, się. Dobra, czekajcie, bo muszę muzykę wyłączyć. Nie wiem, gdzie mi leci. Tutaj mi leci ta muzyka. Ja powinien cofnąć. Nie wiem, co mnie kusiło, żeby to pchać dalej. To jest taka głupotka. A dobra, mamy wieżę z tego, tak? Z tego, nie z tego konkretnie. Ja padłem za darmo. Może spróbuję tutaj z Remkiem. A tepnę, dawaj. Dawaj, Remo. A nie, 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 nie. To słabo jednak. Teraz nie mam TPK, no. Muszę iść na bota. No dawajcie na midzie coś zawalczymy.
No nie wcisnąłem W, jak mnie grabował, niestety. Dobra, daję jest. Jeszcze mu wczoraj czarny wziął pączka, bo nie miał wyboru. <laughs> Dobry, dobry Murzyn to był, dobry ziomal. Wyluzowany, nie? A nie jak ci pospinani wszyscy Polacy. Przestraszeni, pączka chce komuś dać. Dajcie spokój. On miał luz. Tu mogłem portalem lecieć, nie? Nie kliknąłem, bo się zagadałem. Dobra, dalam się. Nigdy nie wiem, kiedy grupa nastolatków sadzi ci pączka z gównem. Grupa nastolatków? Stary, ja mam 30 lat. Velvet martwa. Czy coś z tego wyjdzie? Kurwa, jak nas dymają. Rabla trzeba wyciągnąć następnym razem w takiej sytuacji. Palnik. Mam nawet już niezły palnik. I tak go nie złapiemy. Czy złapiemy? No nie, nie, jednak nie. Za mocno ta muza chyba. Chyba se ginie. No, no to nie koniec. A dobra, uratowałem Ezreala, bo ja stankowałem Arrowa, nie on. Dam Regiuszowi honorek. Za waleczność. Co on już? Dawaj Remo, dawaj nexta. On w ogóle jest cały czas zmutowany na tym Discordzie, nie? Aha, solo idzie, aha, aha, dobry, dobry, dobry kolega. A dawaj jedna jeszcze. Chillek jest. Nie ma sensu negatywnej energii przekazywać. U mnie nie ma chillku. Nie ma chillku, dobra. No dobra. Go Xoner. Ale on ma Grandmastera, to nie wiem, czy możemy z Xonerem. 700 LP-ków ma.
In audio.